Siemka, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wyczyścić DPF przy użyciu takich oto środków chemicznych. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj tutaj Golfik, oczywiście TDI, diesel, na czyszczenie filtra DPF. Wyczyścimy go przy pomocy takiego płynu mannol. Tutaj jeden jest środek czyszczący, drugim środkiem płuczemy DPF. Także jeśli jesteście zaciekawieni, jak to zrobić, to zapraszam do oglądania. Musimy się dostać do czujnika ciśnienia przy DPF-ie. To jest ta metalowa rurka, ona idzie tam na górę DPF-a. Tutaj skręca pod tą pokrywę. Będzie zamocowany czujnik i w nią będziemy aplikować w tą rurkę nasz środek czyszczący. Zanim to zrobimy, zanim ściągnę pokrywę i Wam to pokażę, odpalimy silnik, podłączymy tester diagnostyczny i sprawdzimy, jakie ciśnienie aktualnie jest w DPF-ie i później porównamy po czyszczeniu. Ciśnienie różnicowe w filtrze DPF 4-5 HPA na biegu jałowym. Przygazujemy do 2000 obrotów. 10-11 przy 2000 obrotów. Zabieramy się za czyszczenie filtra. A więc w tym modelu musimy się dostać do czujnika ciśnienia od DPF-a, czyli ściągamy pokrywę silnika. Tutaj trzeba ściągnąć tą osłonkę termiczną, wtyczka. Tutaj muszę odczepić ten wężyk, czyli odkręcę tego Torxa T30 i ściągnę tą kramlę.
Tutaj podpinam to z powrotem, żeby tam jakiegoś błędu mi nie szczytywało na razie. I tak podejrzewam, że szczyta niższe ciśnienie, ale lepiej zostawić wpięte. Tutaj mam mój przyrząd do czyszczenia DPF-ów, czyli do tego przyrządu wlewam najpierw tą butelkę czyszczącą, ten preparat czyszczący i pod wpływem sprężonego powietrza, to jest taki coś podobne do opryskiwacza w ogrodzie. Pod wpływem sprężonego powietrza ten środek się wydostaje i tutaj go mogę aplikować przy pomocy tego zaworka. Ten środek się wydostaje tą dyszą i będzie nam wstrzykiwał ten środek do DPF-a pod wpływem sprężonego powietrza. Czyli zalewam moje urządzonko pierwsze tym płynem czyszczącym i działamy. Całość butelki zalewam. Tutaj pompką pompuję powietrze i przechodzimy do aplikacji. Odpalam auto i przejdziemy do aplikacji tego środka. Adapter wsadzony, idę odpalić auto i zaczynamy. Pamiętajcie, aby aplikować tak mniej więcej co 3 sekundy. Nie wszystko naraz. W międzyczasie kontroluję ciśnienie, aby cały czas było dobre powietrze w bańce. Przypominam, że silnik musi być zimny do tej aplikacji. I po prostu będę tak kontynuował tak długo, aż skończy się ten środek.
Po gdzieś około 5 minutach środek zaczyna się kończyć. Mam tutaj ostatnie resztki, czyli będę musiał zaaplikować kolejny środek. Po pierwszej aplikacji ewidentnie można zauważyć dym wychodzący z rury, czyli coś się dzieje. No na pewno też ten środek też paruje, nie? Przechodzimy do aplikacji drugiej butelki tego płynu do płukania. Zalewam teraz płyn do płukania i zaczynamy kolejną procedurę płukania filtra. W taki sam sposób jak przy pierwszej butelce przechodzimy do aplikacji płynu do płukania. Też delikatnie co 3 sekundy naduszamy zawór. Po aplikacji tutaj drugiego środka już coś zaczyna się ewidentnie dziać. Aplikacja środka czyszczącego zakończyła się, czyli zostawię go tak na 5 minut i przejdziemy dalej. Po 5 minutach od skończonej aplikacji odpinam przyrząd, zapinam czujnik z powrotem, założę pokrywę, założę ten czujnik i odpalamy go na 30 minut lub bierzemy po prostu go na jazdę. Pamiętajcie, żeby to zrobić szybko, podpiąć ten czujnik z powrotem, aby ten silnik mógł dalej pracować i wyrzucić resztę tego środka, który tam jest. Ja go wezmę na jazdę po prostu i tyle. Można też zrobić, jeśli macie możliwość, wypalanie DPF-a, ale to już potrzebujecie mieć jakiś komputer diagnostyczny czy przyrząd, który wam to ogarnie, nie? Jestem przed jazdą. Wartość ciśnienia cały czas spada, było 20 parę HPA, a teraz jest 17. Ten środek wiadomo jest w wydechu i też to wywołuje wyższe ciśnienie. Weźmiemy się, przejedziemy, zobaczymy jak będzie po jeździe takiej półgodzinnej.
Po 10 minutach jazdy jest jakieś 9, 10. Też go przegoniłem, to jest automat, to go wziąłem tutaj na Triptronic i go przegoniłem tak na czwartym, piątym biegu, takie 3000 obrotów, aby go trochę wypalić. Przejdziemy jeszcze jakieś 20 minut, bo jeszcze z wydechu leci siwy dym, a dopiero jechałem 10 minut. Po czyszczeniu mamy wartość około 3. Tutaj wartość dla 2000 obrotów. No także to by było na tyle. Na pewno taki filterek warto sobie wyczyścić. Nawet jeśli chodzi o to, żeby to zrobić profilaktycznie, aby ten filtr oczyścić z tego nadmiaru sadzy, która się znalazła przez lata i popiołu. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zrobić sobie coś takiego i na pewno odczujecie też więcej mocy. Zauważalnie jest takie lepsze przyspieszenie, lepszy jest ten taki flow w tym filtrze i lepiej to też się zbiera. No wiadomo, nie ma co oczekiwać, że tam jest nie wiadomo co, ale takie delikatnie, delikatnie czuć, nie? Na taki mały silniczek. Pozdrawiam, to by było na tyle.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.